Uwaga, ważna informacja dla tych wszystkich, których interesuje temat zachowku. Weszła w życie nowa ustawa dotycząca fundacji rodzinnej, która wprowadziła też zmiany w kodeksie cywilnym. Dotychczas, chcąc zrzec się zachowku, trzeba było mieć wyrok Sądu Najwyższego w tej kwestii. Od właśnie tego roku nie będzie już taki wyrok konieczny. Będzie można występować o odroczenie terminu płatności zachowku, o rozłożenie go na raty, a nawet w szczególnych przypadkach o obniżenie jego wysokości. Zachowek zwykle wiąże się z koniecznością zapłaty wysokich kwot pieniężnych, dlatego te zmiany niektórych ucieszą, innych może nieco mniej. Daj znać, co myślisz o tych zmianach.